Transport samochodowy jeszcze długo będzie opierał się na pracy kierowców. Zanim pojawią się ciężarówki autonomiczne, problemy ze znalezieniem pracowników będą coraz większe. I to w wielu krajach, także w Polsce.
Rzeczywiście problem braku kierowców występuje, szczególnie przyczyniła się do tego wojna w Ukrainie, ale również w tym czasie nieco spadł obrót towarowy i zapotrzebowanie na transport, co jednak nie kompensuje braku kierowców.
Zwłaszcza w krajach zachodniej Europy brakuje rąk do tej ciężkiej pracy. I zamiast budować tam zasoby kadrowe, preferuje się mało szlachetne metody.
To jest jednak kłopot, bo państwo nasze płaci niemałe pieniądze za wykształcenie kierowców, a oni później są podkupowani przez cwaniaków, którzy tego nie robią.
Niestety podobnie jest z innymi branżami. Szkoda, bo traci na tym polski budżet i polski transport. Niestety trudno zapobiec temu zjawisku.
No każdy niestety, komu doskwiera ten problem, powinien we własnym zakresie, na poziomie swojej firmy znajdować kandydatów do pracy, przywiązywać ich do swojej działalności, kształcić, wyposażyć w odpowiednie materiały i bardzo o nich dbać, żeby nie szukali nowych pracodawców.
To dość kosztowna i absorbująca metoda, ale sprawdzona już w niejednym miejscu.
To jest jedyna, praktycznie rzecz biorąc, możliwa forma budowania swojej firmy, swojego imidżu, swojego wizerunku na przyszłość i zapewnienie sobie możliwości biznesowych.
I wiele wskazuje, że będzie to wymagało na przykład promowania zawodu kierowcy u dzieci zatrudnianych kierowców. Doświadczenia z innych krajów pokazują, że w wielu firmach sprawdził się ten model. Zadowolony z pracy i zarobków tata oraz szef zabiegający o sympatię dziecka to klucz do sukcesu.